Witam wszystkich serdecznie u Retro Szefa. Dzisiaj zagramy sobie na A pięćset Mini. Przygotowałem tutaj stanowisko, takie fajne, jak widzicie, na A pięćset Mini, ponieważ chcę zagrać takie mocniejsze gry, które z urzędu wymagają dwa mega ramu albo są pod A G E. Także moja Amiga niestety tego nie łyknie. Ona ma dwa i pół mega, ale niestety ramu ma tylko jeden mega, a tutaj jest potrzebne dwa mega ramu lub chipset A G A, tak? Także poszukajmy pierwszej giereczki. Final Fight. Doczekaliśmy się w końcu zajebistego Final Fighta na Amigę. Niestety musiało to trwać aż do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rok czasu ma ta gra. Zdrówko wasze, kawusia przygotowana. Jest to poprawiona wersja gry z epoki. Ta pierwotna wersja nie posiadała muzyki. Była po prostu bardzo wolna i niegrywalna za bardzo. Tutaj jak najbardziej wszystko jest poprawione. Bardzo grywalna giereczka, śmiało można siadać i grać. Bardzo się cieszę, że ten port wyszedł po latach. Pogramy w chwilę to, a drugą grą będzie Castlevania. Także fajny tytuł. Także Castlevania była wcześniej, ale tak jak i w tym przypadku była ona niegrywalna. Teraz jest bardzo dobrze, co sami zobaczycie. Dobrze, historii tu nie będziemy czytać, może przejdźmy od razu do gry. Niech będzie Cody. Obie giereczki można ściągnąć sobie za darmo z sieci. Nie ma z tym problemu. Nagrałem tą grę na dyskietki i niestety nie wczytała mi się. Sam, samą menu się wczytywało wszystko. I jak do tego momentu się gra wczytywała i jak się miała uruchomić, to była zawiecha, tak? Dopiero później wyczytałem, że ta gra wymaga dwa mega ramu, tak? Pamięci chip.
Jak ja już mówiłem, posiadam dwa i pół pamięci ogólnej, ale to niestety nie wystarcza, musi być dwa mega chipu. Także do tej gry Amiga sześćset z rozszerzonym chipem albo Agata. Mamy zwykły cios, wyskok, cios specjalny mamy taki, ale oczywiście zabiera nam z mocy, także nie używamy go zbyt często. No powiem wam, że cieszę się jak dziecko, że na Amigę doczekaliśmy się w końcu zajebistej bijatyki chodzonej dwa D. Bardzo mało na Amigę było tych bijatyk, jak wiecie. A jak były, to nie były one najlepszych lotów. Tutaj mamy taki poziom, może nie Super Nintendo, no ale prawie zbliżony poziom do Final Fight Super Nintendo, tak? Super Nintendo. Chcę wziąć, no właśnie. Bardzo fajnie się tutaj pokażę wam gra na tym padziku, bardzo go lubię. Jest to dla mnie jeden z lepszych współczesnych padów, jeśli chodzi o retro. Bardzo wygodny padzik. Bardzo porządny plastik, twardy, ciężki. Czuć, że trzymamy tutaj porządny sprzęt, a nie jakąś popierdółkę z Pegasusa. Zwłaszcza tych podrabianych w klonach Pegasusa, bo te oryginalne to jeszcze były, jeżeli można tak powiedzieć, oryginalne jeszcze były ok. To w tych wszystkich klonach te pady to wołały o pomstę do nieba. Tutaj Retro Games zrobiło kawał dobrej roboty.
Tak samo jak śmiało mogę polecić tą A pięćset Mini. Jeżeli ktoś nie ma miejsca, nie chce się bawić w oryginał, śmiało taką A pięćset Mini można sobie nabyć, podłączyć bez problemu przez H D M I do naszych współczesnych telewizorków i zaczynać zabawę, tak? Można sobie wgrać cały secik gier, trzydzieści dwa gigabajty pendrive i możemy nagrać na nim cztery tysiące gier, wszystkich, których wyszły na Amidze. Dobra, gadam i gadam, może bym coś pograł w końcu. Tutaj w tej wersji, jak zauważycie, bossowie są... Mm, już straciłem życie. Bossowie są bardzo ciężko ich przejść. Znaczy może nie ciężko, ale dłużej się z nimi męczymy, bo mają o wiele więcej mocy. Na Super Nintendo ten boss już by padł po tylu ciosach, a tutaj jest wyzwanie większe. Ale dla niektórych to może być tylko na plus. Przynajmniej jest wyzwanie, jest zabawa. Śmiało osiem na dziesięć, jeśli chodzi o możliwości Amigi, w tej grze daje. Znowu woła gości. Dobra, weźmy rurę, jedziemy. Ale się męczę, no. Nie trzeba było tak od razu. Jeszcze mnie utłukł. Dobra, weźmiemy innego gościa. Pokażę wam, jak inny gościu wygląda.
Jasna morda. Iwan B. No i widzicie, ile on musiał dostać ciosów na japę, aby ten poziom ukończyć. Zdecydowanie najdłużej w tą wersję się tutaj walczy z bossami. Przynajmniej z tych wersji, w które grałem, tak? Sorry, poprawię tylko kamerę. Dobra, okej. Idziemy dalej. No, ten gościu jest chyba troszkę szybszy. Następnym razem, jak będę grał, wezmę go od razu. A jak wam się giereczka podoba? W końcu się doczekaliśmy porządnej bijatyki dwa D chodzonej na naszą Amisie. No mówię, jak, jak mówię, szkoda tylko, że musimy do tego mieć Agatę lub dwa megachipu, tak? Musimy mieć troszeczkę rozbudowaną Amigę albo Agatę, bo na zwykłej pięćsetce niestety to nie pogramy. No ale jest jak jest. Cieszmy się z tego, co mamy. Aj, chciałem wziąć kosę i, i jeszcze nie trafił, no. Co za oszołom. Dobra, idziemy zrobić porządek w pociągu. Detekcja kolizji całkiem spoko. Zajebista grafika. Śmiało można grać.
O, że taki cios do tyłu. Jak ja to zrobiłem? O, sam nie. O, tak, dobra. Tego nie wiedziałem. Dobrze wiedzieć. Ale mi dał z brzucha. Masz. Dwóch od razu, tak jest. Pięknie. Koniec, game over. Dobra. Polecam każdemu zagrać w nowe Final Fight. Przejdziemy teraz do kolejnej gry, jaką jest Castlevania, jak już mówiłem. Tylko teraz która to była, bo cztery, cztery rodzaje ściągnąłem, a trzy nie działają niestety. Bardzo długo się z tym męczyłem, aż znajdę prawidłową wersję. Bodajże ta była działająca. Jak się nie mylę. No chyba jednak się mylę. Poczekajcie. A może ta, tylko nieraz trzeba tutaj pogrzebać trochę w ustawieniach, aby ta gra nam ruszyła. Zobaczmy teraz.
Widzicie? Nieraz wystarczy w tych ustawieniach pogrzebać i gra nam się uruchamia, także defaultowe ustawienia nie zawsze są dobre. Jak widzicie. Tutaj ta gra ma jeszcze problem, wymaga aktualizacji, bo nieraz się wiesza. Już Wam poprawiam obraz, przepraszam. Albo i nie poprawiam. No nie chcę złapać ostrości diablica. Tutaj do tej gry już wymagany jest chipset A G A. Także musimy mieć, jeśli gramy z dyskietek, Amigę tysiąc dwieście, tak? Także doczekaliśmy się zajebistej Castlevanii. Lepiej późno niż wcale, jak to mówią. Bo ta Castlevania, która była, to była w ogóle niegrywalna. Parę razy próbowałem w to grać, ale odrzucało mnie to na samym początku. Tutaj już jest wszystko tak, jak być powinno. Jest kurczaczek.
Troszeczkę, jak słyszycie, tu dźwięk kaleczy. Nie wiem, czy to wina jeszcze moich ustawień, czy tak to jest. Ale nie jest źle. Dźwięki nachodzą na siebie. Jeden dźwięk zagłusza drugi nieraz. I lekkie migotanie jest tam u góry, widzę. Ale nie chcę już tu grzebać nic w ustawieniach, bo może się całkiem ta gra wyłączyć. Już nieraz tak miałem z tą grą. Wymaga jak najbardziej ta gra jeszcze optymalizacji. Ale gameplay, gameplayowo tutaj wszystko gra. Graficznie jak najbardziej. Dobra, mamy to. Co tu mi się dziś z tą kamerą dzieje? No wybaczcie, ale siła wyższa.
Tak czułem, że to się stanie. Fajnie tutaj grając, bo na tym padzie mamy, zobaczcie, wszystko. Pyk, pyk, wszystko mamy pod... Aha, teraz akurat broni nie mam, to jest broń specjalna. Wszystko mamy pod innym przyciskiem, co jest bardzo wygodne. Grając na oryginalnej Amidze tego nie mamy. Jasna morda, no. Przepraszam. No comment. No jak? Przecież z końca platformy skakałem. Dobra. Zdenerwowałem się teraz, ale nie szkodzi. Gry są po to, żeby się bawić. To był Final Fight i Castlevania z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Polecam każdemu zagrać. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, hojo.